Siemaneczko, moi drodzy, dzisiaj dość nietypowy odcinek, bo mianowicie odcinek będzie, e, już wam powiem, będzie z grania oddziałów z randomami. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No, to może być ciekawy odcinek. Zobaczymy, czy się ktoś dobry trafi lub się trafi takie warzywa jak ja, a więc was zapraszam do oglądania. Jeżeli nie subskrybujesz tego kanału, to serdecznie zachęcam. Kliknij w ten czerwony przycisk na dole, tak żeby stało się szare. Nie zapomnij o dzwoneczku i jeżeli odcinek Ci się spodoba, to strzel łapkę w górę. Dobra, widzowie, znalazło nam przeciwników, którzy gadają hello, how are you? Lecimy na sklepową sadybę, tak jak moi teammateci nakazali. No i let's go. Kurde, no trzeba będzie go wyciszyć. No cicho tam. No, nareszcie. Sorry, jak było echo przez chwilę, ale to nie była moja wina. A więc let's go, let's go. I have a gun. I też sorry, że niekiedy nie będę mówił po polsku, ale po prostu też, bo widzę, że mają głośniczki, a więc mnie słyszą. Ale tutaj no słaby na razie lód. Jeszcze chciałem was tylko bardzo przeprosić za to, że nie było tydzień odcineczka, ale to tylko przez to, że pojechałem na wakacje i zapomniałem wam o tym powiedzieć. Wiem, wiem, mój błąd, ale od tego czasu już odcinki będą regularnie. Mauderowie. Dobra, chill. Ja pierdzielę. No nienawidzę tych mauderów. Dobra, jeden leży. No co jest? Czemu one są takie jakieś O P? Nasz teammate został powolny, teraz trzeba będzie szybko lecieć go podnieść. Ile to jest? dwieście pięćdziesiąt metrów. Dobra, może zdążymy, ale to jak chcemy zdążyć, to musimy wyjść. No i po co ja z tego wyszedłem? Ale dobra, jest tu pompa lepsza. Kurde, tylko żeśmy zdążyli jeszcze po niego. Bo tak trochę w trójkę tak... No, no zawsze jest trójkę najpro-, e, trudniej niż e, w czwórkę. Chyba że jest jakaś trójka kozak. Tam się nawalają, no to trzeba będzie ich szybko podjechać. Widzę? Oła, dostałem. Oła, dostałem i to mocno. Dobra, rzuciłem mi tam śmierdziela. Dobra. Dobra, ja się cofnę troszkę. I się tu będę, zacznę się tu leczyć. Ała, co jest? Z góry! Dawaj. No nie. No co? To już jest koniec naszej giereczki. My się... Jesteśmy już w kolejnej giereczce.
Tutaj e, nasz przyjaciel e, gadał, ale zaczął po prostu przeklinać. E, po prostu nie chcę tego cenzurować, a więc no wyciszyłem go. Zobaczymy, czy jakiś random mnie ocali, bo w sumie takim jakby założeniem na ten odcinek jest, żeby jakiś random po prostu mnie uratował w Fortnite. E, jeszcze napiszcie w komentarzu, jaki wam się najbardziej podoba skinek z tego, mm, z tego właśnie karnetu. A ja wam przypnę serduszko, a my już mamy, mamy P M K. Ale nudy są w tej giereczce, naprawdę. Nikogo tu nigdzie nie ma. Ja byłem pewny, że tutaj, no bo to była jedna z pierwszych miejscówek, byłem pewny, że tutaj coś będzie, a tu też na razie nikogo nie ma. W ogóle jacyś teammates są nieogarnięci, jeden stoi w miejscu i się nie rusza. Halo, co się z panem dzieje? Czy, y, czy chcesz o czymś porozmawiać? Czy coś się stało niedobrego w twoim życiu? Rozumiem, że tak, dobra. Wóz prawie już zatankowany, już będziemy mogli jechać do strefy, no niestety nasz przyjaciel się nie rusza. Nie wiem dlaczego. Ahmadnafe. Niestety. Prawdopodobnie zostanie pochłonięty przez strefę. Mój ziomeczek tam ma swój wóz, a więc na spokojnie. Aj, ajajaj. Ta prędkość. Właśnie. Helka! Helka jest obok mnie. Powalone. Zabici. Dwóch zabitych. E, auto! Ciężarówka. Dobra, dostali. Ja się tu podleczę w aucie kulturalnie.
Co za tuchedy, myśleli, że ja jestem w aucie. Pog.
Dobra, spróbuję go obić. Dobra, jest, zostali dwóch. O kurde, co jest? Nie mogę budować. Ajajaj. Tylko gdzie oni... Dobra, dostał. Dobra, powalony. Idę pomóc teraz mojemu koledze. Teraz może taka masa pompa się... Dobra, trafiłem go. Loło już ma. Ale to może skolapsuje. Ała, dostałem plecy.
Movement komara, nice try.
Ała. Plecy, plecy. O nie, dobijają mnie. Ale chamy.
Misja wykonana.
Jezus! Udało się! sześć H P, lecz się spleszami! Spleszami się lecz. Dobrze, jest, udało się. Tylko byleby on teraz moją kartę podniósł. Byleby kartę moją podniósł. Podnieś kartę. Nie wiem, zaznaczam mu to, żeby jakby nie wiedział. Halo, co jest? I co on robi? No biegnij po kartę. No nie wierzę, jak on w strefie umrze. O dobra, ma chociaż moją kartę i tam ma apteczkę. Nie no, nie zginie w strefie, jeszcze tam ma helkę. Dobra, nice, widzowie, najprawdopodobniej my się już widzimy, jak będzie mnie odradzać. W końcu będę żywy. Nareszcie. Obydwaj mamy po trzy kile. A więc no, giereczka myślę, że jest dosyć fajna. Rzucił im małe potki. Bardzo dobrze. I ammo do wszystkiego. I to jest człowiek. Nie no, ale miły mega. Mam nadzieję, że tu siądzie jakiś wineczek, tylko szkoda, że tu nie ma właśnie tej pompy. Bo pompa by mi się mega przydała. No ale cóż, no na razie trzeba grać tym, co mamy. Widzę ziomków. Ajaj, a chcę moje spreje zawsze są udane. Ta celność, ta precyzja to jest u mnie najlepsza. Muszę tam zaznaczyć mojemu ziomkowi. Tu są ludzie. Bylebym nie wyrwał jakiejś randomowej snajpy, bo ja tak sobie lubię niekiedy wyrwać. O Jezuniu. Siedem. O! Widzę. Dobra, minus dwadzieścia. Co jest? Czemu ja go teraz nie mogę trafić? Co jest grane? Ta, nie, dobra. Już oni tam stoją. Dobra, minus dwadzieścia, minus dwadzieścia, dobra. Dostał dwa razy po minus dwadzieścia. Proszę, jak, żeby tu była pompa. I teraz co tu jest? I nie wierzę w to. Pompa. Byłem pewny, że nie będzie pompy, a jest pompa. Nie no. Szacunek teraz. Teraz jest fart. Fart życia, można powiedzieć. Dobra, tutaj ich zaznaczę. O, widzę.
Dobra, tutaj w boksiku. Bez kewa! Dobra, powalony. On był A F K. A więc nice, kolejny. O! Oj, oj, oj. Dostaję snajpę. Dobra, teraz on zaczął ży- yy, grać normalnie. Dobra, szybkie leczonko gaming. O kurde, jest blisko. Kurde, jeszcze mi się wbija. Ej, no nie jest za ciekawie, mam lunchpa. Luncha, sorry. Dobra, ja uciekam, widzowie, przepraszam, ale... Nie mam teraz wyboru, tylko że mnie nie zliterował. Nie, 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 nie. O, ale głos przerwał, nie. To z, e, też się stało na chwilę, to sorry, ale było takie trz. Kurde no. Czemu on stoi tak? Czemu on mi w ogóle nie pomógł? No ale dobra, wszystko teraz w rękach randoma i zobaczymy, może się coś uda. Nasz ziomek ma typa na high groundzie. Daj, dobrze. O Jezuniu! Oj, ale to było akurat mądre, to co zrobił przeciwnik. Co ty robisz? O! Oj, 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 no na ostatnią dwójkę. No F K, F K, dokładnie. Ale dobra, dziękuję wam za oglądanie.
Do następnego. Siema.